Dzień dobry, ridi862 i Kubuś, zapraszamy na Fortnite'cika pary tym razem. Miłego oglądania życzę, będzie ciekawie, obiecujemy.
Co ja na jutro muszę zrobić? Angielski na pewno. Geografię jeszcze muszę zrobić dzisiaj. Dobra, na lajciku. Czy do kolegi. Nie ma. I sobie. Fajnie jakby jakiś winshot.
No fajnie było, byśmy mamy chyba jednego wspólnie.
Tak mamy.
I dość dawno żeśmy nie grali w sumie we dwóch zawsze, znaczy zawsze, no z reguły gramy we czterech, bo zawsze ktoś się namania. Mamy ekipę, za tobą Kubuś, lecą na sad, także może wróćmy na farmę.
Nie wiem, ja bym tu polecił, bo ja może wezmę taką broń szybciej i zabił.
Bo oni lecą we dwóch na sad.
Niech pan leci za na domek i tyle. Ciebie za czerwonej.
Tam są na ten i tam na stodole, no.
Leć. Lećmy razem na czerwoną i... Znaczy tutaj. Ja zrobię teraz taki myk, że go zabiję granatem. Ciekawe, czy mi się uda. Powaliłem typa! <laughs> Niech pan strzela, jeden powalony.
Kubuś, nie mam życia. Dostałem strasznie od niego, a mam tylko pistolet na 18.
Mocniej, mocniej. Ja już tam lecę, bo oni będą się podnosić na pewno. Bo jednego powaliłem.
Także ja już nie mam za bardzo z czym fikać.
Ja jednego powaliłem. Ja jednego powaliłem granatem.
Dostałem od tego samego, co go pobiłem, Kubuś jest na stodole.
Co?
On jest trochę obity, więc masz go prawie skończonego.
Jak on mnie tak trafia? Ja cię kręcę, no.
Bo on dostał w głowę te 48 przed tym z pistoletu. Kubuś, podnieś mnie w takim razie. Jeszcze jeden wybiega, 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 goni cię, plecy masz. Dobra. On był obity, mówię ci.
To dostał, tylko że mnie tak zawsze zbiłem, czy to było jakieś... To chyba nie były boty, bo gość nawet ładnie strzelał. A boty tak nie strzelają.
Nie wiem. Ale dziwne to było, bo ja jednego powaliłem. Ty zabiłeś tego? Nie wiem, o co tam chodziło.
Ja zabiłem granatem, rzuciłem do środka, bo się śmiałem, że rzucę mu granata, bo ktoś tam coś robił.
Dobra, ten Kubuś, idę szukać dalej.
Rzuciłem mu granata i dostał akurat granata idealnie na głowę. Przyjął. Ten tutaj szedł za mną na kucaka, to żebym strzelił z pompy, bo zemki to tak średnio, już nie miałem HP. Byłem na hita.
No jest pompa. Tu jest co? To wezmę to. Lepsze to niż nic. Tu jest pompa niebieska, woło szybka, jakbyś chciał.
Okej, PM. Dobrze, to przyjmę.
Bo ty ją lubisz, ja mam zieloną już. Tu widzę M-kę, zaraz wezmę. Tu jest ognicho, więc rozpalę.
To wezmę, to wezmę, to wezmę, to się może przydać do farmienia macu.
No bo ja mam dużą potkę, więc sobie w sumie wezmę ją. To mógł sobie pan poczekać tam jest ogniskiem, ja jeszcze miałem bandaże.
Czekaj, Kubuś jest. Nie mam drewna, aby pasowało mi w ognisku się zaraz skóra. Fuks.
Ale poszło teraz.
Tam masz tą popę, a tam masz ten.
Gdzie pompa? Tam, dobra.
A tam jest zemka, to ja sobie wezmę zaraz zemkę. Od niego. I jeszcze tu masz jabłka, możesz jabłka wtręzolić, to ci uzupełni akurat.
To mi tylko jednak trzeba w sumie jabłka, okej. Ja tylko muszę znaleźć jeszcze rozpal ognisko, zjeść zebrane jabłko i zjeść coś tam jeszcze.
Ja już tam idę sobie gotować.
Nie wiem.
Nie wiem, ile jabłko daje, 5? Kubuś jakiś ammo, bo nie mam nic, chyba że zaraz zupełniemy jeszcze.
5 właśnie już mam. Ja mam 20 do M-ki, 30 do PM-a i 30 do pompy.
To malutkie. To tyle co ja, to zbierajmy.
Racja. No bo jestem mały, ci będę miał 100 100. Mam dużą, teraz to wypiję. Mam dla pana, albo ja mogę sobie te małe nosić.
Jak chcesz, ja wezmę długo. Masz tu, wypij sobie. Ja jeszcze.
Ja już piję dużą.
To ja też wypiję od razu. Trochę na otwartej przestrzeni, ale...
Tak. Mamy dropa w ogóle obok siebie, fajnie.
Świetnie.
Okej, tutaj widzę, że już o typy, coś strzelało. Na farmie się strzelają, dobra, to już spróbuję zrzucić tego dropa. Dobra, zrzuciłem.
No ten domek by to pasowało jeszcze zrobić. Piję.
O Boże, nie ma tak parasolka z dropa po prostu, to jest najlepsza rzecz. Traci się 20 ammo, żeby szybciej ten drop spada tutaj. Tak, parasolka. Ja mam jedną dużą i jedną małą.
Dobra, ja nie mam żadnych podbój, chlałem wszystko, ale...
Coś strzelało chyba za nami.
Czekaj, Kubuś, bo ja jeszcze tu bym porobił troszkę.
Strzelają, no. Biją, biją w ten domek, ten tam gdzie byliście. Dojeżdżają domek ten nasz. Dobra, dojeżdżają w ten domek, gdzie byliśmy na początku, gdzie wylądowaliśmy.
Spoko, to niech dojeżdżają, zaraz ich tu przywitamy.
Ja wyjdę na czerwoną. No, to dostaną szybki laser, albo my dostaniemy.
To się nam uda.
Oni już jest chyba na czerwonej.
Tu już dochodzę na dach, to się pobawię nimi. M-ką.
Tak.
Bylebyś tylko ty nie dostał.
Dostał. Leży jeden. Nie, zrzucił mnie. Nie, umrę. Podnosi go na dole.
Już Kubuś zobaczy, gdzie jesteście.
Na dole się podnoszą. U mnie, u mnie, u mnie. A to pan już zdąży.
Ja, Kubuś, jestem tutaj dopiero.
Podnoszą.
2 HP. Chciał będzie. Tak, dobrze, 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 patrz, dobrze, dobrze. Ucieka. Wybiegł gdzieś. No, widzę go. Ucieka. Tańczy chyba.
Tak. A drugi jest? Czy drugi też już poległ? Poleciał do ciebie, Kubuś.
Mam go. Skoczył na dół. Spadł.
Idę do ciebie.
Leży. Leżą, już leżą. Kurde, ten mi zrzucił na dół i się wystraszyłem, bo już myślałem, że umrę. Ale na szczęście się zabudowałem na szybko. Kurczę, ma pan jakieś... Kurczę, ma pan jakąś małą potę, czy też nic?
Małe potki tam wymieniłem przed chwileczką, Kubuś. Tylko gdzie ja to wymieniłem?
No to sobie pójdę.
W domku chyba wymieniłem.
No bo ja sobie pójdę i tu były gdzieś bandaże.
Na górze, na dachu tu, Kubuś, będą.
Pamiętam, jeszcze gdzieś tu były bandaże, nie pamiętam gdzie, a tam są na was.
O, tu są gdzieś te potki, bo ja wymieniłem przed sekundą. Tu masz małe. O, tu. Nie, tu, czekaj, tu.
Widzę, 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 widzę już. No i ładnie. Ale jak myśleli, tak na pewniaka sobie podbili.
No.
Z granatami, z wszystkim, a to proszę bardzo. Teraz mogę panu dać jakiś ammo, jakby pan potrzebował.
Mam setkę do M-ki i 50 do pompy. To pompę ogarniam, tylko...
Okej.
Masz, Kubuś... A, to masz, no to ma troszkę lepszy się.
Okay. Chodźmy może na górkę, tak mi się wydaje przynajmniej.
Chodź tam na górkę, tak jest. No, chyba tam zrzuty są za nami, ale to nie będziemy się wracać chyba, nie?
Chyba nie, no. Możemy iść na górkę, a potem iść tu na tira i tu zlutować, no i potem już się bić. To wszystko przeładowane, przeładowane, dobra.
Cześć, Żabciu. Co masz dobrego?
Ale powiem, że ten drugi już tego jednego kolega, co tego pierwszego powaliłem, to ja trafiłem znowu z pompy, nie wiem, co się dzieje dziś. Ale kurde, my teraz gramy półtorej godziny i my gramy teraz półtorej godziny w Fortnite'a i zrobiliśmy jednego wina.
O, 10 minut.
Ta gra, jak zacząłem z panem grać, to my dziennie, jak graliśmy, nie wiem, z 3 godziny, to my wina nie robili.
No widzisz.
A teraz moim zdaniem to już jest progres dość.
No to super, cieszę się.
Tak. Bo teraz ogólnie to w ogóle mnie wygra. O, może ja się uleczę zaraz.
Bandażownica jest. Jakbyś chciał się uleczyć, tak, leży tu jamka. Idziemy na lasek tutaj na dół?
Można iść, no? To się uleczę.
To standardowo potem na tira i idziemy tam w stronę tego.
Dobra, możemy iść. Będziemy się cofać po prostu z mostu.
Tu już ktoś... Nie było nikogo.
Dobra, ja mam 900 maców, 5, 600 i 300, wystarczy.
Nic fajnego.
Małe potki ci wykupiło. I bandażownicę.
Dobra, co to ma? Dobra, chodźmy teraz na tira. I tak, no w sumie tutaj zlutujemy i pójdziemy sobie tu już, no to teraz wrócimy znowu na sad.
No, spoko. A widzisz, a te są tam, gdzie ten, na kurzących.
No to trochę średnio, bo tam gdzieś była na kurzący gdzieś tutaj. Tutaj są kominie, to oni mogą gdzieś u góry siedzieć. Myślałem, że nie ma tego busu.
Kogo nie ma?
Że nie ma tego busa. Że już coś zniszczył, ale na razie jest. Może pan wziąć skrzynkę w sumie w busie, a ja sobie pójdę tam.
No rozwalę zaraz wszystko, no.
Ja pójdę tam dalej. Kurde, zagrałbym Warzone, bo zrobiłem takie inne ustawienia, bo nie wiedziałem, trochę pogrzebałem w tym. Zrobiłem tak, że może nie będę miał tutaj takich ścinek, po prostu, bo miałem naustawione chyba 90 FPS-ów. A teraz sobie ustawiłem na 60 i jak będzie mi spadać, to od góra do 30. Teraz może nie będę miał taki spadek straszny.
No to spoko. To jeszcze będzie w porządku.
Dlatego chciałem zagrać. Dlatego właśnie chciałem zagrać tego Warzone'a. Wtedy. Ale może dziś zagramy, może się uda. No to tak jak mówię, ja się tak się odezwę. Już po szóstej.
Dobrze.
Jak sobie zrobię geografię, angielski, to się odezwę.
Dobrze.
Co mam zrobić, to się odezwę, jak będę już taki gotowy, że już nic nie będę musiał robić.
No, żona już przyszła moja, więc zaraz już też odpadam, a akurat zostało nam 20 gości, a potem już się widzimy. Prawdopodobnie tak, ale zobaczę ci jeszcze napiszę.
No fajnie by było, jakbyśmy sobie jeszcze zagrali nawet godzinkę w tego Warzone'a. Może wreszcie jakiś win siądzie w tym Warzone. Już dwa razy trzecie miejsce.
No, wiesz, no, troszkę trzeba pograć jeszcze, no. No ale nie jest źle.
Przecież jak pamiętam, graliśmy chyba pierwszą gierkę, to ja zabiłem już dwie osoby, pan nikogo, a teraz pan ostatnio zabił chyba 6 osób, 5. Bo już mniej więcej ogarniamy, to nie jest tak w Fortnite, tam trzeba grać bardziej tak. Na przykład, o, tu, tam w Warzone na przykład trzeba się chować za autami. A tutaj wiadomo, że ktoś do ciebie strzela, no to się wybuduje ścianę i tyle.
Tak, dokładnie.
A tam jak ktoś do ciebie strzela, to już jest raczej po tobie, chyba że masz jakiś domek czy osłonę, to tam trzeba grać tak bardziej. O, mamy dropa, możemy go wziąć w sumie. No, ja go wezmę w sumie. Postrzelam do niego.
Siebie.
Chyba, może pan w sumie. A bo to 5 HP, to go zrzucę, będę już pod tym. Może pan go zrzuca jednym strzałem. Ha, puch.
Proszę bardzo.
Poszło. Ty. O nie. O, pompa. Wolna, biorę. Tu jest dla pana, jak pan by chciał. Fioletowa pompa, dobra, wezmę, wezmę.
Nie, spoko, to mam to.
Ale ja mam pompę, jak pan chce, to niech bierze. Bo ja mam fioletową, jak pan nie ma.
Kubuś tam jeszcze zrzuty. Nie, spoko, ja mam zieloną, to wiesz, dla mnie tak już bez różnicy kolory.
Ale... Nie no, zawsze to większy damage bije. Tam bije chyba bije 160. Niech pan sobie weźmie. Bo ja tak mam tą, o, wolną, nie fioletową. Na spokojnie. No to były fajne na tym naszym sadzie.
Mam dwa launchpady. Możemy polecieć po kolejnego dropa, może będzie jakiś RPG.
No idziemy powoli, idziemy tam.
Bo widzę, że nikt na razie nie otwiera tych dropów. Chyba że się boją. <laughs> Grałem defensywnie bardziej.
19. Tak się zmniejsza troszkę, no powoli, bo to wiadomo, nie są oddziały, ale...
No ja pamiętam, jak graliśmy to oddziały, to 14 osób było w tej takiej dopiero w pierwszej strefie.
Tak, dokładnie.
A tu już taka strefa, że tutaj, no tu są krzaki, tu będą kampić ludzie. Ja też tu mogę się nawet schować, jakby będzie jakiś kryzys i będzie ostatnia strefa, no to dobra, trzeba zagrać trochę mądrzej i nie bić się z dwoma, tylko się pochować i jednego wyeliminować, a potem drugiego. Ty. Mamo, robisz mi tego. A, zapomniałem. Oskar dla pana, niech pan bierze.
Mam, Kubuś, ja już znalazłem wcześniej, wydropiłem.
Aha, dobra. Może chodźmy gdzieś tutaj, może. Jestem, dobra. Już jestem. Gdzie idziemy? Możemy iść po kolejnego dropa, ale nie wiem, czy się opłaca.
Wiesz co, tak bardziej tu się na razie, wiesz, na obrzeżach czajmy.
Może tu, może pan pozbierać drewno, bo już mam fulla.
Drewna mam 500, Kubuś, chłopie, to dla mnie to już jest, wiesz,
Zawsze pan może jeszcze wziąć na wszelki wypadek, jakby tam pod koniec strefy.
przy gry.
Komuś zabrakło, że mi albo panu, to ja panu rzucę, bo ja mam 9 drewna. Ja bym w sumie poleciał tak szczerze, tu na górę kurzącego komina. I tam coś siedzieć. Tak mi się wydaje. Bo i tak nikogo nie widzimy. Tu mamy krzaka na prawo. A tam gdzieś tutaj gdzieś będzie strefa, mi się wydaje. Tak żebyśmy polecieli tutaj, no bo chodźmy tam może, bo ja i tak mam 3 launchpady.
No to chodź powoli już, tak, to i tak już wiesz, to u nas raczej strefy nie będzie.
Ja dam launchpad tutaj. Tu jest launchpad. Tu jest launchpad, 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 launchpad u góry.
Dobra, Kubuś, wrócę, wrócę, tylko ja sobie jeszcze tu XPK wezmę.
No dobra. Ja idę tutaj do góry na ten komin, no bo potem będziemy, jak będą nas bić czy coś, albo będzie jakaś strefa inna, to po prostu sobie przylecimy. Polecimy sobie. Dobra. A, czub, zostanę. O, a zostanąłem. Będziemy tak sobie chodzić. Patrzę gdzieś do tyłu, ale widzę na razie cisza. Cyk, cyk, cyk. O, tu można wybudować, ale fajnie. Nie, tutaj... A! Tutaj nie można wybudować jednak. Tak se może stać, ale to co z tego? Niech se stoi.
Tam jest drop, Kubuś, następny będzie tutaj.
W sumie... Ja bym zrobił tak, tak, tak i tak. Więc tak będę siedział. Jeszcze podłogę tam. No. Podłoga, że jak coś to sobie jeszcze ucieknie.
Tak jest chyba najbezpieczniej. Jezu, 14, 12 osób?
Przydałoby się z tego snajpę teraz miejsca.
No, fajnie by było tak, by ich tutaj kogoś.
O, idą, idą, idą tam z nami, za pleców naszych, widzisz? Tam gdzieśmy przed chwilą byli.
A, widzę, widzę, widzę. Ale poczekaj, nie ujawniajmy się, oni nam się budują.
RZ. Pójdą po dropa, moim zdaniem, Kuba.
Zobaczymy, jak coś tu ich zlejzerujemy. Zobaczymy, gdzie jest strefa, bo jest strefa przy tym dropie, to musimy... To możemy tam zlecieć, a jak nie, to możemy iść tu na górkę, będziemy mieć przewagę po prostu nad tymi, co będą nad tym dropie. Zobaczymy, gdzie jest strefa. Jak się będzie nam strefa, no to będzie dobrze. I to kampią, kampią, tam jest jedno duo. Tu jest kolejny dojeżdża. Tutaj.
Tak? Mamy strefę.
Może niech pan się tak... Może niech pan tu się...
Czy ty masz?
Niech pan się tak się buduje ze mną, o. O, najlepiej tak. Siedźmy obok siebie może. A jak będziemy słyszeć, że będą tutaj, może niech pan wejdzie. Ja zrobię tak nawet. Mamy strefę, no mamy, nie, ale nie wiem, czy się opłaca, ja bym wolał gdzieś chyba uciec bardziej. Biją się w sumie, tam się biją.
Poczekaj na nich, bo mają snajpę.
Ci też idą tutaj, widzę. Wiem, tylko że jak będziemy mieć strefę, to możemy się iść na końcu komina, ale jak potem nie będziemy mieć strefy, to tak średnio trochę będzie. Ale jak zacznę do was walić z RPG, to będzie tak... A to jest w strefie? To jest w strefie, to możemy iść na ten budynek zawsze potem.
Leci, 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 leci launchpadem.
Przejść.
Lecą po dropa.
Naszym? Laser, laser leci.
Tu nie lecą pod nas.
Ani razu nie dostał. Kurde. Ale cienko. I mam heavy, niech pan uważa. Uważa. Heavy RPG leci, dobra. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy, lecimy, lecimy. Dobra, ja tu lecę. Lecę po tego dropa w sumie. Tutaj też są typy. Fajny, jakby jakiś RPG wsiadł. No jest RPG, jak Picasso. 9 rakiet mam, dobra, nice.
Gdzie idziemy? Spadamy stąd, chodź do komina z powrotem.
Mam RPG jak coś. Nie, nie, to ja bym gdzieś tu siedział w sumie. Bo no nie, na ten komin możemy w sumie wejść, bo to jest trochę więcej.
No ten nowy, no, ten drugi. Będziemy w razie czego zawsze mieli, wiesz, darmowego launchpada.
Ma pan jakieś rakiety? Ma pan jakieś rakiety?
Rakiety mam, zaraz zobaczę. Nie.
Dobra, okej, tam 9 wystarczy. Ja mogę się trafić tymi rakietami. Dobra. Stoję. O, ale fajnie się wybudowałem, co? <laughs> Ale fajnie, bo na pewno jak tu poleci jakiś RPG, to mnie nie zrzucą.
Jeszcze trzy drużyny.
O nie! O nie! O nie! Rozwaliłem sobie. Tak się pocieszyłem. Bo tu było dobrze, tylko nie mogę po prostu schodzić teraz stąd. Jeszcze plec zabuduję. 700 mam drewna, bo teraz już straciłem takie bawienie się.
Kurczę, spadłem. Kurczę, spadłem. Czekaj, Kuba, muszę się wycofać.
No nie no. Tak mam, tak, to jedno. Nie no, ale tak jedno. Dobra, sieczka. Nie wychodź mi stąd. Nie wychodź mi stąd, panie. Dobra, chodźmy do strefy może. Żeby być pierwsi, żebyśmy to my do nich strzelali, a nie oni do nas. Helikopter jeszcze gdzieś leci. Aha, oni, niech pan zobaczy, helikopter u góry. Będą kampić. Górę helikopter, ja go za chwilę rzucę. Się zabudujmy. Ja go rzucam zaraz. Dobra, zrzucam go. Ja pana zabuduję, dobra, niech pan strzela, niech pan strzela.
Nie, spoko, spoko, Kubuś, tu będę.
No nie, dobra, jak będzie ta strefa, to już ich zabijemy. Się biją, widzę.
Ja mam mało tego, mam mało ammo, mam tylko 200, to nie będę radził.
RPG leci, RPG leci, RPG leci do nas. Ja będę tam podjechał, bo to ostatnie duo.
Kubuś, no to lecimy. Kubuś, ja go tu walę, on się tutaj będzie ciągle buduje, więc tu mogę go podjechać z góry. Leci do mnie. RPG mi chce puścić.
Tu jest! Tego nie widziałem w ogóle. Leży dwóch.
Ładnie.
Albo jeden w sumie. Kurczaki, on ma tego. Uciekam do pana, uciekam do pana.
Na dole Kubuś jest, tak?
On ma tego, on ma grapplera, ja uciekam.
Spadłem.
Ja uciekam tu, gdzie byliśmy. Bo i tam zostają, za chwilę zwrócimy tym helikopterem.
Cześć Kubuś, ja idę po strefę.
Wiem, że
Oni są dalej na górze, to jeszcze nam kogoś brakuje, jeszcze powinien być jeden gdzieś.
to oni tu się podnieśli.
Bo jeszcze jest jeden i oni we dwóch.
No i bo ja za...
I my we dwóch.
Ten jeden jest tam. Więc niech strzelamy do helikoptera. Chyba się niech pan się zabuduje i... No chyba się trochę i oni spadną. Dobra. Lecą! Będą dawać pewnie tego. A no dali to tak myślałem. Wjeżdża pana jeden.
Tak?
Tak. Tu jest kotek. O nie, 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 po prostu uważajmy. RPG. Pega ma gość. O nie, miny, miny.
Rzuciłem go, dostał 26. Widzę go. Pan go ma, dostał 35.
Mam go, Kubuś, ale ja to wiesz, na blisko, to ja się muszę dopiero ogarnąć.
Białe hity ma. Chyba ucieka chyba. To ja mam ich tutaj wszystkich. Leży.
Brawo. Współpraca piękna.
Brawo, brawo. Brawo, o to chodzi. I ostatnich dwóch. Ma pan rakiety? Bo chyba pan wziął z niego.
Nie wiem.
Bo on miał.
Nie mam, Kubuś, ani złotówki, ani jednej nawet. Co?
Jak? Ani jednej pan nie ma?
Nic, chłopie.
Jakim cudem gdzieś tu? Dobra, uważajmy teraz po prostu. Oni gdzieś tu chodzą.
Chodzą, chodzą, słyszę.
Polecą na nas. Weź ten talerz mi stąd, kurczę, talerz mi tu położyli. Leży 6 kili. A tu jest RPG. Tu jest grappler, jakby pan chciał.
Ja mam snajpę, wiesz?
Dobra.
Snajpę, pompę.
Ja ich No bo nie wiem, czy trafić w sumie te RPG. Schodzimy na dół, czy nie?
Nie trać, nie trać, Kubuś, poszukamy ich zaraz. Siedzą pod nami pewnie.
Widzę ich! Wygrana.
Brawo.
Super, 8 killi. Siedzieli sobie pod schodami naszymi.
Elegancko, ja zero. <laughs> Do usłyszenia, papa.